Там das скелет, yeah, еле-еле, Дженни шевелит, ага, финик или гелик, гелик. Тут вас.
Hej, cześć, witam Was konkretnie dzisiaj ja cały na czarno i ona cała na biało. Dokładnie jest to poliftingowe B M W X jeden o oznaczeniu E osiemdziesiąt cztery L C I. Pod maską silnik diesla dwa zero D o mocy stu czterdziestu trzech koni. Oznaczenie N czterdzieści siedem sprzęgnięte z napędem na tylną oś. Rok produkcji dwa tysiące czternasty, a auto od nowości używane przez jednego właściciela w Niemczech. U nas dostało nowy rozrząd oraz serwis olejowy. Auto w pięknym białym kolorze Alpinweiss trzy z pakietem xLine. Ma tu takie dodatki jak, e, srebrne wstawki z przodu, na progach, a także dyfuzor tylnego zderzaka oraz listwy progowe z napisem B M W xLine. Do tego piękne osiemnastocalowe alufelgi z oponami letnimi Pirelli, wzór alufelg trzysta dwadzieścia dwa, ogumienie z dwa tysiące dwudziestego roku, a dodatkowo komplet kół zimowych. Mamy tutaj reflektory biksenonowe skrętne z LEDowymi ringami, z asystentem świateł drogowych, do tego światła przeciwmgielne z doświetlaniem zakrętów, Parktronic z przodu i z tyłu, a także kamera cofania. Z tyłu LEDowe lampy, LEDowe oświetlenie tablicy, a także LEDowe oświetlenie pod klamkami, pakiet oświetlenia, list pakiet. Mamy też komfortowy dostęp, czyli kluczyk wkładam sobie do kieszeni, a po naciśnięciu klamki auto się otworzy, a także zamknie. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, auto prezentuje się bardzo ładnie. Mamy tutaj jakieś drobne opryski od kamyków, ale poza tym żadnych gniotek na karoserii. Kolejny drobny mankament, e, to minimalne odpryski tu na klapce wlewu paliwa. Na zderzaku auto ma drobną obcierkę parkingową, która przydarzyła się poprzedniemu właścicielowi. Dobra, pokazaliśmy Wam już chyba wszystkie niedoskonałości lakiernicze tego samochodu, a mimo to auto w tym lakierze prezentuje się naprawdę świetnie. Sam lakier jest w bardzo dobrym stanie. Samochód sprowadzony z Autohausu Weigl, czyli naszego zaprzyjaźnionego dealera B M W w Niemczech.
Dobra, zobaczmy bagażnik. Jest on dosyć przestronny. Mam tutaj fa-, takie fajne udogodnienia jak gumki na zahaczenie towarów, żeby się nie przesuwały. Różne organizery, ściągacze, gniazdo dwanaście V. Dodatkowo podwójna podłoga bagażnika z takimi przegródkami ruchomymi. A pod spodem akumulator Continental oraz wypinany hak oryginalny B M W, apteczka i inne tego typu rzeczy. Wszystko wygląda tutaj jak fabrycznie nowe. Czas przejść do wnętrza pojazdu. Sprawdźcie, bo prezentuje się naprawdę ekskluzywnie. Wewnątrz wyposażenie naprawdę bogate. Mamy tutaj półskórzane tapicerki z fajnymi brązowymi przeszyciami, a także brązowo-czarnym materiałem i takimi wzorkami X nawiązującymi do wersji xLine. Mamy również piękne dekory, takie brązowe, ale coś a la Black Piano. Bardzo ładnie komponuje się to z tapicerką. Mamy uchwyt na napoje, nawigację z mapą z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dodatkowo mamy tutaj kolejny uchwyt na napój, pokrętło joystick iDrive'a, rozsuwany podłokietnik, do którego możemy schować sobie ten pierwszy cup holder. Wyciągamy go i chowamy tutaj. Znajdziemy tu również klimatronik dwustrefowy, oczywiście klimatyzacja sprawna. Podgrzewane fotele, panel radia, tryb jazdy Eco Pro, włączanie, wyłączanie parktronika, E S P, system start-stop, a także gniazdo U S B, A U X i gniazdo do zapalniczki, ładowarki. Jedno jest tu, drugie jest w podłokietniku. Kierownica skórzana, sportowa. Zobaczcie, z takimi fajnymi bicepsami tu. Naprawdę dobrze, pewnie leży w dłoniach. Skóra dobrej jakości. Spójrzcie na stan tej kierownicy, jest naprawdę zachowana perfekcyjnie. Do tego multifunkcyjna, z tempomatem tutaj i komputer pokładowy w liczniku. Spalanie sześć trzy. Naprawdę świetny wynik. Odpalanie bezkluczykowe. Na wyświetlaczu żadnych błędów. Tak samo na komputerze centralnym sprawdźmy sobie status. Nie ma tutaj żadnej informacji o błędach. Wszystko jest w porządku. Mamy tutaj cztery elektryczne szyby, elektrycznie ustawiane i składane lusterka.
Dodatkowo pakiet oświetlenia obejmuje również oświetlenie wnętrza ambient w wersji zwykłej, która jest z czerwonym oświetleniem, oraz w wersji xLine, gdzie oświetlenie w drzwiach i wewnątrz jest fajne, białe, takie nowoczesne. Dodatkowo samochód posiada kamerę cofania oraz graficzną wizualizację parktroników. Możemy również ustawić tryb zbliżenia na hak holowniczy. A wisienką na torcie w tym wyposażeniu jest ten piękny, panoramiczny dach. Naprawdę duży i otwierany, uchylany z dodatkową przesłoną. Zobaczcie, wszystko działa tak jak należy. Możemy otworzyć całkiem, możemy przejść do takiego trybu, zamknąć dach, uchylić lub całkowicie zamknąć przesłonę. Fotel kierowcy również zachowany w bardzo dobrym stanie. Tak to się prezentuje. Jeśli chodzi o wnętrze z tyłu, mamy tutaj dosyć sporo miejsca. Ja mieszczę się bez problemu, nie mam problemu z miejscem na nogi. Mamy takie dodatkowe siatki w fotelach z tyłu. Mamy podłokietnik z uchwytami na napoje. Fajna sprawa. Dodatkowe gniazdo zapalniczki tutaj. To już trzecie. A właściwie licząc to w bagażniku, to jednak czwarte. A kanapa jest składana w trzech częściach oraz ma regulowaną mm, płaszczyznę oparcia. Auto prowadzi się bardzo przyjemnie. Spisuje się dobrze w trasie, jak i w mieście. Niskie spalanie sześć trzy dzięki sześciobiegowej skrzyni i napędzie na tylną oś. Samochód nie ściąga, zawieszenie nie jest wybite. Naprawdę samochód godny polecenia. Dobra, w prezentacji tego B M W to by było na tyle. Ten egzemplarz znajdziecie na konkretne fury kropka p l, jeśli oczywiście ogłoszenie jest jeszcze aktualne. Jeśli się podobało, dajcie lajka w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco i zostawcie po sobie komentarz.
Nie no, proszę, nie idź nigdzie, no chodźżeż.
Żegnaj, adios!